Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara. Słuchajcie, dzisiaj dobijemy, będziemy robili falę pucharową na jednym zadymiarzu.
Like a papillon from the streets with zero defeat.
Oto zadymiarz, na którym będziemy robili falę pucharową. Charlie. I zobaczymy, gdzie się zatrzymamy, w jakim miejscu. Skończę dziś odcinek. Dobra, zaczynamy. I już wygrałem pierwszą rundę, widzicie? Więc jest naprawdę git. Ja będę robić takie krótkie cięcie, żeby ten film nie był aż tak nudny. Będę robić tylko najlepsze ujęcia. I już wygraliśmy drugą rundę, widzowie. No patrzcie, no, szybko nam to idzie. I teraz będę odbierać Star Dropa rzadkiego. No dobra, może być. Pamiętajcie, że teledysk będzie 28 grudnia. Mój świat o godzinie 20:00 będzie premiera. Okej, a my już tutaj zaczynamy jako rundę kolejną.
Like a papillon.
Trzy osoby, tak, trzy osoby zostały. Zaraz będzie jedna, tak, dwie osoby już zostały i zaraz będziemy wygrywali prawdopodobnie tą rundę.
Circus clown, not clown.
Tylko muszę teraz zamienić gościa w kokona i zabrać sobie Cube na spokojnie. W tym momencie koniecznie zostawić łapeczkę w górę, dopóki nie wygram tej rundy.
It's my yo-yo.
No i oczywiście wygrałem. Okej, let's go. Jestem numerem 1, no oczywiście, dobra.
Bien, I killed again.
Cztery osoby zostały. Lecimy dalej. Zostawcie teraz subskrypcję na tym kanale i dzwoneczek, bo bardzo dużo osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje tego kanału. Jak tak można, widzowie? W święta jest idealnie zasubskrybować kanał Marcel Gitara i możecie też oczywiście kupić sobie czapeczkę zimową, idealna jest ciepła.
Circus clown, magnifique.
Wkleję wam tutaj zdjęcie, więc jest naprawdę super. Zresztą sami zobaczycie. 45 zł, idealna cena. Dobra, i wygraliśmy idealnie rundę. Jesteś numerem 1. No oczywiście jak zawsze plus 10 pucharków. I jest pierwsza misja zaliczona. I jeszcze będziemy zaraz zaliczali tą misję Charliego.
Distract and disarm.
Dobra. A my już tutaj robimy kolejną rundę. Więc no polecam zamówić, bo dostaniecie tą przesyłkę. No niestety już po świętach, bo no nie wyrabiamy się, więc na razie sklep jest nieczynny, ale możecie zamówić, a dostaniecie tą przesyłkę po świętach w ferie prawdopodobnie, ale nie wiem, to się okaże.
My yo-yo brings all the pain to your face.
Dobra, 7 osób i zaraz będziemy mieli, i zaraz wygramy prawdopodobnie tą rundę. Tu widać, że Karl próbuje mnie dobić, ale nie ma morda. Ja ci zamieniam w kokona. No i zaraz papa będzie tak, nara. No właśnie. 4 osoby zostało, tutaj Rico próbuje mnie zabić, ale nie ma tak do... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, mam mało HP, widzowie, ratujcie mnie. Dobra.
Więc musimy jak najszybciej wygrać tą rundę, żebyśmy oczywiście jej nie przegrali, bo muszę wbić bardzo dużo pucharów na tym naszej Charlie i może kiedyś jeszcze zrobimy falę pucharową na nowym zadymiarzu.
Circus crown, not clown. This puts a new spin on things.
Jak pod tym filmem będzie, dobra, z 40 wyświetleń, wtedy będę robić kolejną falę pucharową właśnie w ten sposób na innym zadymiarzu.
My yo-yo brings on the pain to your face. Distract and disarm.
Dobra. I zaraz wygramy tą misję, przejdziemy tą misję i będzie luz blues. Dobra. Więc też wpadajcie też na iluminację, Marcel Gitara Iluminacja. Skacze sobie po YouTubie, wariuje i się świetnie bawi. <laughs> Więc no, teledysk wyszedł naprawdę super. Więc no, więc zachęcam do obejrzenia. Link do tego będzie w opisie. Dobra. A my już tutaj zabijamy kolejnych zadymiarzy. Do sklepu też oczywiście zachęcam, bo jest limitowane zdjęcie. Jak w tym roku się wyprzeda na święta, to już niestety już nigdy nie będzie, już nigdy nie wróci to zdjęcie i będzie trzeba odebrać nowe, trzeba mieć zdjęcie.
This puts a new spin on patisserie of misery.
A my już tutaj już mamy, już zaraz dobijemy do końca tej fali pucharowej i już skończyliśmy tą rundę ze względu na to, że no zobaczcie, no.
Spin, swing, and circus beam. Distract and disarm.
I mamy już karnet też do odebrania i może wkrótce zobaczycie film, jak odbieram nowego zadymiarza też albo kupuję klejnoty Daga. Dobra, bo no trochę nam zostało tego do odebrania tego Daga, ale wielkie dzięki, że byliście razem ze mną, wspieracie mnie, jak oglądacie moje filmy i będę robić ich na pewno więcej. Naprawdę polecam.
Ja jestem Marcel Gitara. Dziś roku ostatnia jest noc.